O, uwaga, czy Haki zarży? O, to jest pytanie. Czy mnie przywita jak zwykle? O tak, super! Nie wiem, czy było słychać, ale nawet się nic nie odezwałam, tylko do was. Cześć! Hello! Pewnie zauważyliście, że co jest grane, że konie tu mają pastwisko. Ale już wam mówię, sąsiad się zgodził, żeby tutaj ogrodzić, bo tutaj była taka świeża trawka wyrośnięta. I co? I muszę i tak to teraz przestawić, bo stały tu 3 dni. Cześć, hello. Muszę im tam wyżej teraz dać, żeby miały co jeść. Nie? Bo już wyjedliście w 3 dni. Masakra. Nie? Wilbuś? Ja wiem, ile ty masz muszek, biedny. A ty widzę, ty się nie przejmujesz muchami tak jak Haki. Zobaczcie, on może mieć na oczach te muchy i on się nie trzepie, nie? A Hakamada jak ma na oczach, to co chwilę, nie? Hop, hop. Dlatego ona musi mieć maskę. Jemu też kupię mimo wszystko. Tylko albo taką samą jak ona ma. Bo widzicie, ona fajna jest, bo tak tutaj ma miejsce na oczy. I Haki się nie denerwuje. Aha. Tu jeszcze masz błoto, to ci to zdejmę, bo pewnie nie widzisz. Czekaj. Jakoś paznokciami. Musiałaś się tarzać. Dobra, lepiej widzisz? Pokaż. Lepiej, dobrze. Chodźcie, zabieram was. Zabieram was, konie. Dzisiaj co? Dzisiaj Wilbur pójdzie na lonżę. W końcu wam pokażę, bo wzięłam sobie GoPro na głowę, dam. No o, tutaj to już rozprułaś fajnie, to będę musiała ci to zszyć. I sobie poćwiczymy z grubaskiem. O właśnie. Nie, przepraszam bardzo. On jest fit hucułem i niech tak zostanie. Zresztą zobaczcie, jeszcze nie ma takiego brzucha. Ty będziesz fit hucułem? No mam nadzieję. No mam nadzieję, ty będziesz fit hucułem? Super. Tak, fajnie ci się grzywa już na bok rośnie. Tutaj też. To mnie się podoba. Widzę, że tu będzie na lewo, tu będzie na prawo. No dobra. Niech rośnie ci jak chce. O, jak idą. O, o. Co? Panie. Dobra, uwaga. Ja wyłączam prąd. Bo oczywiście prąd musi być. Tutaj Wilbur sobie kantar ostatnio tak wybrudził, że masakra. Nie wiem, co tak szumi. Ale jak zwykle, jak zaczynam nagrywać, to zawsze coś musi szumieć. O, dzień dobry panu. Chwila, najpierw ty. Ja biorę ich tak we dwójkę naraz. Bo mi się nie chce po nich chodzić. A póki jeszcze nie ma tego padoku zrobionego, to fajnie jak tam trawka u nas będzie rosła, a tu konie mają trawkę właśnie. I tutaj będę musiała wyżej to dzisiaj ogrodzić. Chodź taki.
Chodź. Ale to później, nie? Na razie idziemy do stajni. Wilber już się dorwał do lizawek. Proszę. Dobre. Tak jak mówiłam, że tutaj mają dwie lizawki. Jedna jest chyba z samą solą, a druga jest z solą i z ziołami. Coś takiego. Z czosnkiem. O, przepraszam bardzo, chyba z czosnkiem. Chyba tak, bo coś właśnie mi się kojarzy, że właśnie taką zamawiałam. Sobie Wilbera z tej sierści zimowej jeszcze trochę wyczeszę. Proszę cię, no nie. Mnie nie musisz. No. Zobacz, Hakamada prawie już zrzuciła, a ty jeszcze nie masz zrzuconej do końca. No, puszek. Słuchaj, no już 20 stopni. Dzisiaj to już w ogóle jest taki upał, że ja nie wiem. No patrzcie, jak z niego schodzi jeszcze. Ej, kurde. Ojejku! Patrzcie, no kurde, i Hakamada nie zaprzecza. Wiecie dlaczego? Bo maruje. Ja Wilbera, aha, fajnie. A ty Hakamadę, no to świetnie. O, teraz już jej się nie podobało. Widzisz, za mocno, że się tam ugryzł. Ale przez chwilę się iskali razem. Jest udokumentowane. Nie no, tą pręgę to masz zarąbistą, Wilber. Uwielbiam tą pręgę. Zobaczymy, jak na lato będziesz wyglądał. Dalej liżecie? Masakra. Dobra, tylko mnie nie liż, bo ja wiem, że ty mi dupę zaraz obliżesz. Dobra? Daj mi nogę. Daj. Super. Tylko mnie nie liż. <laughs> No, ostatnio robiłam kopyta, więc ma zrobione pięknie, ładnie. Dobra, proszę. Daj nogę to. No widzę, że... A, co ja mam czyścić, jak tutaj nic nie ma. Staliście na pastwisku z trawą. To tam rosa poranna wszystko zmywa z tych kopyt. Jak widać. I on ma cudowne kopyta, naprawdę. Uwielbiam jego kopyta. Daj tą nóżkę. Także jak wam się źrebak urodzi na pastwisku i pierwsze godziny życia będzie spędzał na pastwisku biegając, brykając, to potem będzie miał takie piękne kopyta, nie? Prawda, Aki? Ojejku, tylko się obraził, czy po prostu tutaj tak muchy drażnią konia? Tutaj o, kopystką. No super. Potem będzie, że ja cię biję niby. O panie, co ty kminisz?
<laughs> Tak ci się podoba, ale nie musisz aż takich dziwnych tutaj robić, o. Nie, to wygląda, jakbym ją pobiła, nie? Bez kitu. Takie ślady. A jej się to podoba ostrym. A tutaj też? O, no super. A powiem, zobaczcie w ogóle to. To jest fajne ćwiczenie. Hop. I cyk. <laughs> Widzicie, jak koń się napina? To jest super. Hop. I cyk. Fajne ćwiczenie na mięśnie zadu, polecam. Robicie kopystką koniu, tak widzicie? Jak się grzbiet ugina. I teraz hop. I koń robi takie. No dobra. Bo ty wyglądasz, jakbyś z rzeźni wyszła teraz. Bydasło. Cześć, Wilbuś. Dzisiaj idziemy na lonży, tak? Czekaj, jeszcze ci tylko wyczeszę grzywkę. I już idziemy i halter ci założę. Dobra, przytrzymaj. Nie, pokaż, od grzywki zaczniemy. Twojej. Bardzo długiej i gęstej. Patrzcie, bez kitu, patrzcie, gdzie on ma grzywkę dotąd. Wow! No jak ci ta część jeszcze urośnie dotąd, to ty oczu nie będzie ci widać. No po co ci maska, jak ty masz grzywkę taką długą? Chłopie. No to jeszcze trochę, żeby ci taka grzywa wyrosła fajna. Hakamada, czy ty musisz się... Dobrze. No pięknie wyglądasz. Tutaj ci będziemy na jedną stronę, będę uczesać i tak wiadomo, że potem się na dwie strony zrobi. Jak to u słów, ale no. No, śmiesznie wyglądasz, Wilber. Teraz jeszcze ogon twój chudy, cieniutki, wytarty, który też tutaj rośnie. Ja nie wiem, co ty tam robiłeś, chłopie. Weterynarz w tym tygodniu przyjeżdża robić zdjęcia RTG kopyt Hakamady i szczepić Wilbera. Bo jak wiecie, czy nie wiecie, Wilber nigdy nie był szczepiony. Tak jest, gdzie powinno się szczepić konia już, nie wiem, w szóstym miesiącu życia, coś w ten desen. On ma ponad 2 lata i nie był jeszcze szczepiony. Właściciel Wilbera, no, postanowił, że nie będzie szczepić swoich koni, bo nie potrzebuje. Nie wiem. Ja jestem za to, żeby szczepić. Nawet jak koń wolno wybiegowo żyje, tym bardziej w sumie. Jakiś tężec, nie tężec. To jak się zrani, to jest mniejsze ryzyko, że koń się jakoś zarazi tą chorobą czy coś, nie? Więc ja swoje konie szczepię, dlatego się umówiłam. Będzie miał serię szczepień Wilber, tak jak Haki miała. Haki miała już dawno, teraz co roku ma szczepionkę we wrześniu, nie? O, proszę, ja cię tu wyczeszę. Ja pierdzielę, koniu.
Coś se zrobiła. Puch. No, ale ty jesteś zazdrosny, że ja ci nie czeszę? Proszę bardzo. Chrapy ci wyczeszę. Mogę ci jeszcze wyczesać. Dobry, a ty, Paki, gdzie ty idziesz? A Kamada. Stój mi tu, bo on będzie się stresował, jak ty pójdziesz na pastwisko, koniu. Proszę cię. Aha, Wilbur, co ty kminisz? Dlaczego ty... Nie, nie jedz piachu, proszę cię. Ja wiem, że ty jesteś hucułem, wszystko żarny, ale nie. Dzisiaj ćwiczymy, chodź. Bez smaczków, przepraszam bardzo, więc dzisiaj będziesz miał nagrodę z drapanko. Teraz idziemy, hop. Świetnie. Ale nie wchodzimy na mnie. Tutaj strefa jest moja. Z tempikiem, spokojnie, bo ja wiem, że ty... O, przepraszam bardzo. Super jestem, zarąbista. Nie zabijesz się o te cegły? Bo ja te cegły, proszę państwa, dałam po to, że... Nie, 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 nie. Że co? Że tutaj te cegły były jako statyw, nie? No ale tak właśnie. Super Wilber! Teraz, proszę państwa, widzicie już naszą pracę, no, około miesiąca. Jak Wilber ładnie chodzi na lonży, na linię, w sumie po kole, zwał jak zwał. Nie? Na lonży to jeszcze nie, bo jest za młody. Aczkolwiek na linię takie, wiecie, dwa kółka, trzy. W sensie, żeby on po prostu wiedział, o co mi chodzi, na sygnały reagował. I teraz do mnie. Chciał zakłusować, nie wiadomo dlaczego, ale okej. Może się przestraszył auta. Taki straszek, no. Pięknie, super na pierwszą fazę zareagowałeś. Super koń. Dlatego luzik. No nie, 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 nie. Stepem na razie. Naprawdę, to jest hucuł. No w życiu ja nie wiedziałam, że hucuły są takie chętne do pracy. Z tym. Co to było? Stępem, słonko. Naprawdę, hucuły są niesamowicie chętne do pracy. Ale część... Stęp. Tak jest. Ale no, większość hucułów właśnie chodzi w szkółce, są zajechane, nierozumiane przez dzieci. Dlatego tak się dzieje, że niektóre no są tak jakby... No dobra, proszę, jak chcesz kłusem, to proszę. Przez was oceniane jako uparte, a wcale hucuły nie są uparte z charakteru, bo żaden koń nie jest uparty. No hop, kłus. Pięknie. Chciałeś kłusować, to proszę. Także zapamiętajcie tą jedną rzecz. Żaden koń nie jest uparty, to są jakieś dziwne łatki ludzkie przyklejone. Po prostu no są nierozumiane, można tak to ująć. A konie są mądre na swój sposób. Super!
Pięknie, no super! Patrzcie, widzieliście to? Super! Brawo! Czy ty się mi przed chwilą chciałeś rozluźnić w kłusie? No to jesteś taki kochani. No to daj buzieczka macie. Super, super! To teraz w lewo. W lewo. Tak jest. No w lewo to jeszcze nie reaguje na pierwszą fazę, niestety. Dopiero jak bacikiem mu pokażę, że ma iść w tą stronę, to wtedy. No i tak, dobra. No to lecimy. Ej, ej, spokojnie. Tu moja strefa. Bo ja wiem, o, widzicie to? No jeszcze jest taki na tą linę, jak mu po nogach przejadę, to nie. To zaczyna kopać w tą linę. Dlatego ja go właśnie staram się odczulać spokojnie, że bat to nie ma być, że jakaś zła rzecz, tylko wiecie, o. Super! Tak, no pięknie! Dawaj jeszcze raz, no. Pięknie zrobiłeś, hop. Tylko nie do mnie, nie do mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, dobra, dobra, dobra. Widzę, że za dużo to było dla ciebie. No spokojnie, jeszcze raz. Hop. Hop. Tak, ale spokojnie. Z tempem, nie masz co spieszyć, spokojnie. I jeszcze raz. Kus. Hop. Hop. Tak. Dawaj, dawaj. No spróbuj, spróbuj. Spróbuj się rozluźnić, no. Ja wiem. Hop. Tak, świetnie. Dawaj, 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 dawaj. Nie tutaj, nie tu, nie w moje kółko. Jeszcze raz. Hop. To nie, zdenerwował się. Świetnie i chodź tutaj. Pięknie. No widzę, że zapamiętałeś, o co mi chodzi, tak? O, no zapamiętałeś, bo memuarz. Super. Tak. Taki jestem. Taki jesteś mądry? Daj buzieczka, no. Taki mądry koń. Dobra, cofamy się. Pięknie, super. Teraz w tą stronę. W tą. Świetnie. Ale prrr. Tak jest, tempikiem. No a... <laughs> Okej, okej, okej. Na tą stronę jakoś lepiej ci idzie. Może to jest twoja lepsza strona. Patrzcie, no patrzcie, jaki koń. Ja pierdzielę. Nie, no to jest niesamowite. Okej, dobra, nie wiem, co on kmini. Czy ty chcesz się położyć? Proszę cię, nie. Bo ja wiem, że ty tak jak nosem idziesz w dół, to nagle jest hop <laughs> i się kładzie. Hop, dawaj.
Świetnie, super! Ale jeszcze raz. Dawaj, dawaj. Próbujemy. O, jak super! Tak jest. I chodź. O to mi chodzi. No, prawie. Tylko jakbyś jeszcze ten łepek, wiesz, miał trochę wyżej. Ale spokojnie, są początki. Przecież gdzie? On to jeszcze dopiero, kurczę, zaczął co ogarniać moje sygnały, a co dopiero ma chodzić rozluźniony na tej lonży, co? No jeszcze kawał roboty przed nami. Ale okej, dobra, już go nie męczymy, jeśli chodzi o to. Możemy teraz jedynie co? Z bacikiem? O, prrr. Super. Tak, super. Prrr. Super. Prrr. Tak jest. Super. Okej, proszę bardzo. Czy ty będziesz się tarzał? <laughs> Nie, ale dobra, odłożymy tego bata. Ja jestem ciekawa, co on zrobi. Bo on się tutaj, proszę państwa, raz już wytarzał mi. Jak nie patrzyłam, nie? To było tak niespodziewane, że to jest jakiś hit sezonu. No to zobaczymy, co on skmini. Tak właśnie. <laughs> Ciebie to 5 sekund nie można z oczu stracić, bo ty tutaj wykombinujesz zaraz jakieś, nie wiem, Armagedony. Najgorzej jest to, że... Super, tak! Patrzcie, jak odgapił ode mnie. Nie no, poczekaj, ja idę po trawę. Patrzcie, ja O kur... O kur... Przepraszam bardzo. Położył... Ja pier... Super koń! Super koń! Jejku, czy ty przed chwilą się położyłeś? Jejku, super! No super! Jejku! No taki jestem mądry! Ja chłopie. Jesteś niesamowity. Kocham cię, naprawdę. Ja pieprzę. Ty jesteś za mądrym hucułem, chłopie. Nie, niech mi ktoś powie, że mu hucuły są głupie. No proszę bardzo. Nigdy w życiu z nim tego nie ćwiczyłam. Proszę bardzo. Jak wykorzystać naturalne sygnały dla koni, żeby się położyły. Proszę bardzo. Super koń. Proszę bardzo. Niesamowity jesteś. Bardzo fajnie. Nie, musimy zakończyć to. Koniec pracy, ok? Jesteś niesamowity. Dziękuję ci za super przeżycia.
Ale ty teraz dopierdzieliłeś, naprawdę, chłopie. Dobry jesteś, super koń. Dobra, chodź do haki, chodź. Ale wam trawkę zrobię. Jeszcze się pięknie rozluźnił, no super. Haki, czy ty to widziałaś? Widziałaś to? On się położył na mój sygnał. Dobra, do tyłu. O, zapraszam. No, o. Elber, hop. No super. No super, jak koń mnie liże. Ty też jesteś przekochanym koniem, tak jest. Ja nie wiem, kto mi z was zesłał, ale normalnie, że nasze drogi się połączyły, koniu, to jest jakiś absurd chyba. Tak, tu cię ugryzły, no ja widzę, biedactwo ma. No tak, tak, już cię, już. No super, jesteś takim koniem. No, ty też ten koń mnie liże, tak? Proszę bardzo. No to super. Takie moje dwa głupeczki. Oj, jak jesteście smoka. No ja zrobię wam pastwisko, zrobię wam pastwisko, tak. O, ale jak ci mi się odwdzięczasz teraz, tak? Liżesz mi. O, a Hakamada chce się podrapać, dobrze. Dobrze. Już we dwójkę, tak jest. No, ja nie zapominam o żadnym z was. Tutaj Hakamadę podrapiemy. Tutaj Wilbusia. Damy mu nie wiem co z mojej ręki. <laughs> Coś mu smakuje w mojej ręce, także okej. Nie, Hakamada robi miny, bo ją drapie. No jesteście niesamowici. Oje, o jak ziewa. No super. Koń się tak rozluźnił. <laughs> Hakamada. O, jest zazdrosna biedactwo me. I tutaj. No super. Super. Tak ci smakuje moja ręka, chłopie? Okej. Dobrze, że już się oduczyłeś gryźć. O, jaki ziewak, jejku. No to jest dla mnie sygnał, że to była super praca z Wilberem. No dzisiaj cieszę się bardzo, że nagrywałam, bo mam udokumentowane to, jak koń się położył z naturalnych wskazówek na mój sygnał. W sumie tak jakby ja się położyłam, wiecie o co chodzi. Oj, hak. <laughs> No siupi. Tutaj kunia swędzi. No, no właśnie. No i proszę Państwa, ja tak mam prawie codziennie. No przecież jak tu ich nie kochać? Nie trzeba wcale jeździć na nich. Wystarczy po prostu obok nich być. I one same wam zaproponują zabawy. Nie? Haki. Super koń. Ale będziecie brudni jak nic.
O kurde. Masakra tutaj. No trzeba ten kamień tu wysypać, bo tutaj tak konie nie będą chodzić. Nie ma opcji. Wow, wyrosła trawka, no. Patrzcie, no patrzcie. Bez kitu. Jak z 3 dni tutaj nie było, to coś tam rośnie, więc fajnie. Na razie ich tutaj pogoniłam, żeby sobie jadły. A ja idę tam za sąsiada właśnie przestawiać całe ogrodzenie i tam potem wpuszczę, nie? I on jest chyba bardziej chętny do leżenia niż Hakamada, tak szczerze wam powiem. No, Hakamadę to ciężko przekonać. A jego to kurczę, myślę, że jak on ogarnie, że to jest sygnał do leżenia, to będzie od razu mi się kładł. No, zobaczymy, na spokojnie wszystko. Piękna pogoda. Wyjadły. Dobra, wyłączone. Dobra. Już mnie nieraz kopło, ale to jest ból mega, nie? Jak taki elektryzator kopnie, tym bardziej jak macie na full ustawione. A co? A takie małe pastwisko. Oj kurde, będę musiała to przesuwać teraz. Powiem wam, że no ciężka robota. Aczkolwiek no muszę, bo co innego zrobię. Na łańcuchy ich nie przypnę na pewno. Żeby wam takie głupie pomysły do głowy nie przyszły. Więc muszę po prostu to robić hop. I przesuwać powoli w tamtą stronę, aż ta ściana znajdzie się na tej i tamtą gdzieś dalej, nie? Trochę to zajmie, nawet trochę długo, bym powiedziała. Jak widzicie, proszę Państwa, udało mi się jakimś cudem to poprzesuwać. Nie wiem, ile czasu mi to zajęło, ale no myślę, że z godzinę to na pewno, nie? Także bierzemy elektryzator. Idziemy tam na sam początek, bo teraz wejście fajnie się tam złożyło z takim wjazdem. Zresztą zaraz wam pokażę. Oczywiście już dwa chyba kleszcze po mnie łaziły. Kurde. Chyba co 5 sekund się schylam i wytrzepuję się ze wszystkiego, masakra. No zobaczcie zresztą, jaka tu jest wysoka trawa. Do powodzenia sobie życzę. Muszę od razu, jak przyjadę do domu, pod prysznic, żeby z tej kleszczy żaden mnie nie dorwał. O, tu jest taki wjazd fajny. To jak będę chodzić z końmi, to teraz przynajmniej będziemy tak sobie wchodzić fajnie. O, tu jest brama, że tak to ujmę. A widzę, że tam mój kolega jeździ sobie na krosie. Korzysta z pogody też. Tu jest najgorzej, bo tutaj taka trawa jest mega wysoka, aż po kolana. Nawet ponad mi sięga. Więc trochę się boję. No idę szybko po nich. Elektryzator jeszcze tutaj włączę, poczekajcie. A może tutaj włączę. Wam pokażę, jak się to robi. Powiedzmy, że tak.
Dajemy sobie tutaj uziemienie. Kurde. Czapka głupia. Uziemienie w bolca tego. No fajnie. Nie miałam nic innego, <laughs> dlatego musiałam to wziąć. Teraz dajemy tak, cyk. No i git. I gotowe. Że jak już to zjedzą, to ja potem to poprzesuwam, nie? Tam jeszcze zrobię, bo teraz to mówię, nie będę łazić po tych kleszczach, kurczę. Ojej. Cyk, mamy ładne wejście. Idę po koniki. No i tyle, proszę Państwa. W dzisiejszym odcinku. No nie, może tak to zróbmy i tyle. Dobra, nie wyjdą. Git. Idę po horsy. A ja się z wami, proszę Państwa, już żegnam. Zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Ale tu mają piękny widok. Ej, ale ten dom zasłania Śnieżkę. O, jest! Jest Śnieżka. Zobaczcie. Widzicie? Jest Śnieżka. Piękne to są widoki. I tu mają tory iść centralnie przez gospodarstwo sąsiadów i tam przez naszą jeżdżalnię, czajcie? Jakiś absurd, takie piękne łąki psuć. Dobra, ja się już z wami żegnam, nie przedłużam. Cześć.